Jest z nami trener Marcin Sasal, Michał Zieliński i Grzegorz Lech. Oddaję ich w Państwa ręce. Na początku trener Sasal.
Witam Państwa. Przede wszystkim, tak jak zapowiadaliśmy, że zmiany w składzie, które były, myślę, że pozytywnie wpłynęły na zespół i ja mam ból głowy przede wszystkim przed spotkaniem z Odrą Wodzisław. Uważam, że to jest najważniejszy mecz w tej lidze i trzeba będzie taki skład zostawić, żeby ten mecz wygrać po prostu. Natomiast piłkarze, którzy zagrali naprawdę z charakterem i uważam, że wszystko idzie w dobrym kierunku. To jest kwestia czasu, że ten zespół będzie grał ofensywnie. Natomiast w kadrze na mecz jakieś tam zmiany doszły, ale przeczytam kadrę. Radosław Cierzniak, Zbigniew Małkowski, Artur Jędrzejczyk, Nikola Mijailović, Paweł Stano, Hernani, Aleksandar Vuković, Paweł Sobolewski, Cezary Wilk, Grzegorz Lech, Paweł Kaczmarek, Maciej Tataj, Krzysztof Kajtkowski, Jacek Markiewicz, Michał Zieliński, Edi Andradina, Jacek Kiełb i Paweł Kal. Proporcje zachowujemy, obrońcy, pomocnicy, napastnicy. Natomiast skład, będę miał ból głowy do samego meczu i oby tak było częściej. Uważam, że zagraliśmy dobre spotkanie, szczególnie w pierwszej połowie. Bardzo ofensywnie, wszyscy narzekali na skuteczność napastników, ale myślę, że nie boję się powiedzieć, że Grzesiu Lech tutaj trochę tknął ducha w ten zespół i zagrał parę prostopadłych piłek, o to chodzi. I rzadko chwalę piłkarzy, ale myślę, że na Grześka to nie wpłynie negatywnie. Dziękuję.
Możemy poprosić o pytania, jeżeli są.
Ja mam pytanie do trenera Sasala. Panie trenerze, jak będzie wyglądał mecz z Odrą? Czy będzie pan starał się, żeby drużyna zagrała tak ofensywnie jak w meczu z Jagiellonią Pucharowym, czy ostrożniej trochę, jak na przykład w Chorzowie?
Nie mogę panu odpowiedzieć w tej chwili na to pytanie, dlatego że z trenerem Broszem nie mam najlepszych stosunków i nie chcę mu ułatwiać analizy gry. Natomiast na pewno chcę go zaskoczyć pewnymi rzeczami, na które zwróciłem uwagę przez lata, z którymi borykaliśmy się w pewnych zespołach.
Uważa pan, że Odra to jest dużo lepszy zespół niż ten, który grał jesienią?
Odra nie straciła bramki i to jest kwestia czasu, kiedy straci. Mam nadzieję, że będzie w tej chwili.
Rozumiem. Mam pytanie do Grześka Lecha. Grzesiu, takie trochę z piekła do nieba, czyli byłeś zadebiutowałeś na Cracovii. Wiadomo jaki wynik. Czy ten mecz pomógł ci w tym, że zagrałeś bardzo dobry mecz właśnie wczoraj przeciwko Jagiellonii?
Dzień dobry Państwu. Tutaj to z piekła do nieba troszeczkę jest przesadzone. Ja bym tak do tego nie podchodził. Każdy zawodnik pracuje po to, żeby grać i dostałem szansę od trenera. Zagrałem spotkanie, jakie zagrałem i teraz czekam na następne szanse i to mówię, bo to nie ma z jednego dobrego spotkania robić nie wiadomo czego. Mówię, zawodników tak samo jak i trenera rozlicza się po końcu rundy sezonu i wtedy będziemy oceniali nas wszystkich, a na dzień dzisiejszy stąpamy wszyscy po ziemi twardo i czekamy na mecz z Odrą, żeby powtórzyć, mamy nadzieję, wynik z Jagiellonią Białystok.
Dobra.
Ale trenera teraz boli przez ciebie głowa. Pozytywny ból głowy.
Znaczy myślę, że nie tylko przeze mnie. No, tutaj wszyscy zawodnicy, którzy dostali szansę, myślę, że podnieśli tutaj pałeczkę i postarali się na boisku zaprezentować z jak najlepszej strony i cieszymy się, że to tak wyszło i wygraliśmy to spotkanie. Czekamy teraz na mecz z Odrą, później z Jagiellonią.
Mam pytanie do Michała. Michał, spodziewałeś się, że tak łatwo będzie wam się grało przeciwko Jagiellonii i no, będą jednak takie duże dziury w obronie, tak jak wczoraj?
Dzień dobry Państwu. No na pewno nie spodziewaliśmy się, ale przede wszystkim to Jagiellonia zaczęła bardzo dobrze i tutaj strzeliła nam bramkę. My potrafiliśmy się podnieść po stracie, wydaje mi się, niezasłużonej bramki. Strzeliliśmy 3 i rzeczywiście ta gra wyglądała z naszej strony bardzo dobrze. Ja nie chciałbym tutaj wnikać, czy Jagiellonia zagrała słabo w defensywie. My zagraliśmy swoje, skupiliśmy się na swojej grze i wykorzystaliśmy swoje sytuacje.
Mhm. Czy uważasz, że mecz z Odrą będzie podobny, czyli będziecie, no, wy jako napastnicy, myślę, że zagrasz, będziecie mieli tak dużo miejsca. Tak dużo miejsca pozwoli wam na tyle Odra?
Trudne pytanie. No na pewno Odra wyciągnie wnioski z tego meczu i wydaje mi się, że na pewno nie będzie tak łatwo. Ale jeżeli zagramy, tak jak mówię, jeżeli skupimy się na swojej grze i zagramy to, co my chcemy i tak jak my chcemy, to wydaje mi się, że tutaj powinniśmy spokojnie wygrać to spotkanie.